Jako organizatorka chciałam zaproponować wszystkim to, co najlepsze w naszej polskiej kulturze, czyli polską muzykę, czyli wspaniałych polskich pedagogów najlepszej klasy, no i najpiękniejszy obiekt, bo to jest wspaniałe, że ten obiekt jakby fenomenalnie koresponduje do tego artystycznego wydarzenia, jakim są właśnie warsztaty muzyczne na zamku. I właśnie tym razem zaproponowaliśmy pałac, właściwie zamek, przepraszam, w Pułtusku. Myślę, że wszyscy wspaniale się odnaleźli. Jest cała masa muzykujących dzieci, które pięknie wypełniły muzyką właśnie ten piękny obiekt. Dzisiaj było mnóstwo zajęć, były zajęcia grupowe, były zajęcia takie, nazwijmy, teoretyczne z muzyki Music Mind Games, była rytmika, było bardzo dużo do śpiewania również na właśnie tej rytmice, a dzisiaj jeszcze mamy taką, nazwijmy, imprezę, czyli przygotowujemy wszystkie dzieci do zagrania jutrzejszego koncertu, który właśnie na sali Maneż o 12:00 jesteśmy otwarci dla wszystkich i szczególnie Pułtuszczan zapraszamy. Przyjdźcie, jesteśmy otwarci na kulturę w niedzielę.
W niedzielę 27.
Ale zrobiło nam się mocno światowo na zamku.
Zdecydowanie mamy taki aspekt internacjonalny, ponieważ mamy gościa zagranicznego, maestro Roberto Sarno, wybitny skrzypek i fenomenalny pedagog właśnie skrzypiec. Przyjechał tutaj specjalnie na nasze zaproszenie. Jestem umilona, że przyjął nasze właśnie zaproszenie na zamek i jest tu w swojej osobie.
Roberto Sarno.
What do you think about our workshop?
The workshop is extremely well organized, and I've rarely seen such a nice organization in all details as this one. And this is probably the best environment in which to cultivate the Suzuki culture. Suzuki was the first one who had the intuition of applying the mother tongue principle to an instrument. And by doing this, he really was the first one to open the gates of music to every child. So with this principle, every child can. And I don't think there will be anything better environment than this one in the way it's been organized. It really, you can smell, you can breathe the Suzuki philosophy in this very nice environment.
Ja jeszcze tylko dodam, że właśnie jeden z zamysłów moich, tak, jak proponowałam ten obiekt do realizacji tych warsztatów, to było to przede wszystkim, żeby dzieciom, już nawet bardzo malutkim, oferować na najwyższym poziomie obiekty, obsługę przyjazną, przyjemną i wspaniałe polskie jedzenie. To przede wszystkim to również oczywiście gość zagraniczny, który może delektować się tą polską kuchnią. To też jestem bardzo szczęśliwa, że mogliśmy tak, myślę, zaimponować maestro Roberto Sarno. Czy Roberto, what do you think about the cuisine here?
Very nice, absolutely.
Yeah?
It's one of those things where it's not necessary to eat in big quantities because the quality is so high, and it's not like I don't know how to say it.
Mm-hmm.
It's very genuine. You have the impact, you have the impression that it's made in a very genuine way, like old style, and absolutely traditional style.
Yes. Traditional, yeah? Tradition.
There's nothing, you know, you can go to, 5 stars restaurants, Michelin, whatever, and sometimes it's a little bit too much kind of plastic looking thing.
Yeah.
With all the due respect for all the very nice chefs that are around, but here it's like you are invited at someone's home to eat.
That's true. Mm-hmm. Yes, exactly.
You have that idea, and
This is the word you said home, because we are at home, huh? Jesteśmy w domu, prawda?
it feels like I'm invited at someone's home to eat here.
Tak.
Wszyscy dobrze się tu czujemy. Naprawdę wspaniale się tu odnajdujemy.
Mm.
Mhm. Małgosiu?
Tak. Tutaj nawet dzieci czasami zostawiają jakieś swoje rzeczy. Na początku biegały i zastanawiały się, gdzie jest moja kurtka, gdzie jest moja teczka, gdzie są moje skrzypce, a potem odetchnęły, no tak, jak w domu, nikt nie zabierze, wszystko jest, czeka na mnie i taka ulga, okej.
Tak. Czujemy się tu bezpiecznie. We are safe here.
Absolutely.
Yeah?
My jeszcze zajrzymy do tych sal, co one skrywają podczas warsztatów dzisiaj, ale mówiliśmy o koncercie, to wspomnijmy o nim jeszcze i zaprośmy jak największe grono pułtuszczan.
Zapraszamy oczywiście. Jeszcze wcześniej powiem, że jak będziecie Państwo oglądać fragmenty z sal ćwiczeń, to proszę zwrócić uwagę, czy dzieci są zrelaksowane, czy wręcz przeciwnie, są zmuszane do grania i mają <laughs> dość. <laughs> Chciałam wszystkich zaprosić na koncert 27 października na godzinę 12 na zamek w Pułtusku.
Dokładnie.
Tutaj odbędzie się w sali Maneż, gdzie dzieci Suzuki wykonają repertuar Suzuki oraz repertuar dodatkowy na polską nutę
Sala Maneż. Mhm. Zdecydowanie.
pod dyrekcją Roberta Sarno.
Mhm.
To będzie mistrzowski koncert, takiego w Pułtusku jeszcze nie było.
Nie.
Na pewno nie.
Takiego na pewno nie było.
Dziękuję ślicznie i widzimy się na
Dziękujemy.
Thank you very much.
koncercie.
Thank you very much.
Zapraszamy!